Następne oświadczenie wygłosi pan poseł Adam Abramowicz, Prawo i Sprawiedliwość. Bardzo proszę.
Pani Marszałek,
Przygotowywać oświadczenie na 5 minut. Bardzo dziękuję. Następne oświadczenie wygłosi pan poseł Adam Abramowicz, Prawo i Sprawiedliwość. Bardzo proszę.
Pani Marszałek, Wysoki Sejmie, w ostatnich latach nastąpiła modernizacja linii kolejowej z Warszawy do Terespola, na którą wydano około 1,5 miliarda złotych. Po zakończeniu prac czas podróży na tym odcinku znacznie się skrócił. Wydawać by się mogło, że po takim wysiłku inwestycyjnym nastąpi poprawa w połączeniach kolejowych południowego Podlasia z resztą kraju. Niestety, z powodu likwidowania kolejnych pociągów na tej trasie przez PKP Intercity mieszkańcy nie mogą korzystać w pełni z wykonanej inwestycji. Trudną sytuację pogłębia brak bezpośrednich połączeń z Warszawą realizowanych przez koleje regionalne z powodu przebiegu tej trasy kolejowej przez dwa województwa, lubelskie i mazowieckie, oraz decyzji samorządów tych województw o realizacji połączeń wyłącznie na swoim terenie. Tymczasem PKP Intercity, zamiast zwiększyć liczbę pociągów na zmodernizowanej trasie, chce zlikwidować kolejne połączenie, międzynarodowy pociąg relacji Warszawa-Mińsk Białoruski, zatrzymujący się w Mińsku Mazowieckim, Siedlcach, Łukowie, Międzyrzecu, Białej Podlaskiej i Terespolu, argumentując to dostosowaniem wielkości oferty przewozowej dofinansowywanej w 2015 roku przez ministra właściwego do spraw transportu do możliwości finansowych budżetu państwa. Jaki sens ekonomiczny ma inwestowanie ogromnych sum pieniędzy podatników w infrastrukturę kolejową, która później nie jest w pełni wykorzystywana? Dlaczego chce się zlikwidować pociąg, który odjeżdżając z Warszawy około godziny 21 umożliwiał wielu osobom skomunikowanie z pociągami przyjeżdżającymi z różnych kierunków Polski? I czy na pewno zachęci to pasażerów do korzystania z usług PKP Intercity? Dlaczego rząd chce pozbawić mieszkańców południowego Podlasia możliwości dojazdu i powrotu do stolicy oraz łączności z innymi regionami Polski? Taka sytuacja jest całkowicie nienormalna i dlatego kieruję w imieniu mieszkańców apel do władz o zmianę decyzji o likwidowaniu tego pociągu, uruchomieniu Przez PKP Intercity nowych połączeń oraz spowodowaniu, aby po wyremontowanych torach zaczęły jeździć między Terespolem a Warszawą bezpośrednie pociągi linii regionalnych. Polska nie jest bogatym krajem, nie stać nas na marnowanie z takim trudem zarobionych pieniędzy przez Polaków, nie stać nas na to, aby inwestować ogromne pieniądze w coś, co później nie będzie służyło mieszkańcom. Jest to całkowicie niezrozumiałe i powinno nie mieć miejsca, dlatego te decyzje powinny nastąpić jak najszybciej. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.